Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na szybkiego vloga, na którym zabiorę Was do lumpa, zrobię Wam haul zakupowy z lumpa. Potem pojedziemy na wielkanocnego skipa, pokażę Wam, co tam słychać na śmietnikach w okresie Wielkanocy, dokładnie po zamknięciu sklepów w sobotę. I w sumie tyle. Siemanko. Zanim odpowiem Wam na Wasze pytania, to zapraszam Was na lumpa. Uwaga, jestem właśnie po lumpie i kupiłam najlepszą rzecz na świecie. Oprócz tego, co jest za mną, kupiłam pluszaka dla mojego psa, dlatego że mój pies bardzo lubi rozwalać pluszaki i ma z tego super fun, więc jeśli kosztują złotóweczkę, no to mogłam mu kupić po prostu, żeby sobie rozwalił, ale kupiłam tam tararam! Co to jest? <laughs> Jak ja zobaczyłam to coś, to stwierdziłam, że ja muszę to wziąć. Nie wiem, co to jest. Nie mam absolutnie zielonego pojęcia. Okej, zapytałam na Instagramie was, co to jest i okazało się, że jest to lama lub alpaka, więc jest to więcej niż jedna zabawka. Patrzcie, jeszcze tu kupiłam takie rzeczy. Ale to tym razem już zrobię haul zakupowy, więc pokażę wam dzisiaj, co kupiłam. A teraz uwaga, lecimy z haulem lumpowym, haulem zakupowym z lumpa. Dobra, lecimy z haulem zakupowym z lumpa. I ten wspaniały haul zakupowy zacznę od apaszek, które są wspaniałe. Ja bardzo rzadko kupuję apaszki, aczkolwiek zauważyłam, że ludzie je lubią i fajnie mieć po prostu je na stoisku na targach, więc jeśli kiedykolwiek macie zamiar wystawiać na targach, to apaszki są spoko.
Mam sukienkę. Mam na przykład hit z zeszłego lata chyba, czyli taką prostą sukienkę na cienkich ramionczkach w kratę. To jest też bluzka, której wszyscy szukali właśnie w zeszłym roku, z takim odcięciem pod cycem. Jest to body z długim rękawem, z dekoltem po pas. Właśnie narzutek to mam dokładnie taką właśnie, jaką ja uwielbiam, z długim rękawem i bardzo długą, taką do połowy łydki mniej więcej, taką czerwoną, bordową właściwie. Na końcu mamy jeszcze kombinezon w palmy z Missguided. Tak? A teraz zapraszam Was na wielkanocnego skipa. Słuchajcie tego. No właśnie, miałam taki plan, żeby tutaj nagrać coś, ale jest mi zimno, <laughs> więc nagrałam przebitki, popatrzyłam na wodę, nagrałam ASMR wodny i wracam. To jest Zegrze jakby co, to jest pod Warszawą, a w lato tutaj zawsze jest po prostu tłumy, milion ludzi. Tutaj wszystko na tej trasie jest zakorkowane, także nie polecam tego miejsca w lato. Teraz jest spoko, no ale teraz to nikt z tego nie korzysta.
Jedziemy właśnie na śniadanie wielkanocne do mojej mamy, która żyje w związku z panem Gruzinem, który zrobił dla nas dzisiaj śniadanie, więc liczę na to, że odjebał nam taką, wiecie, takie śniadanie gruzińskie.
Będzie złom. Chinkali, gruzińskiej wódki mam jeszcze tam.
O, wódka gruzińska, ale jedzenia gruzińskiego nie ma. No.
Ale serce jest gruzińskie tam.
Co jest gruzińskie?
Serce.
No właśnie, i tak się jarałam, i tak się cieszyłam, że będzie gruzińskie żarcie na śniadaniu wielkanocnym, a nic nie było tak naprawdę. Więc poprosiłam pana Gruzina, żeby nam coś zaprezentował z kuchni gruzińskiej i poopowiadał coś, bo to jest naprawdę bardzo ciekawe, co on mówi ciągle przy stole. Poprosiłam go o to, żeby poopowiadał nam trochę, więc mam nadzieję, że się zgodzi. Ale nie obiecuję. No dobra, taki króciutki, szybciutki vlog. Kręcę właśnie dla Was Q&A, więc zaraz się pojawi na kanale bardzo szybko. No i co? I widzimy się przy kolejnym śmietnikturze, albo vlogu, albo... Trochę mam pomysłów na ten kanał, więc liczę na swoją produktywność i obiecuję, że będę tutaj częściej. Bo ja tak mówię za każdym razem, a potem dodaję film raz na 2 tygodnie. Także następnym filmem będzie Q&A już niedługo. I będę odpowiadać na wasze pytania, które zadaliście mi pod ostatnim filmem. Tak. Dzięki. Pa!